Dzisiaj na audiencji generalnej papież nam powiedział do polskich pielgrzymów, żebyśmy w doświadczeniu świętego Józefa, który w sytuacjach trudnych zawierzał Panu Bogu, w modlitwie wskazywał mu Bóg drogi wyjścia w chwilach trudności, niebezpieczeństw, lęków, cierpienia. Umiejmy zawierzyć wszystko dobremu Bogu. Dzisiaj szczególnie módlmy się za Ukrainę. Stąd też o pokój na Ukrainie będziemy prosić w tej modlitwie Anioł Pański. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
Zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna swego poznali przez Jego mękę i krzyż, do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez tegoż Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Polecając wszystkich wiernych zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Boże Ojcze nasz, Ojców naszych, wielki i miłosierny, Panie życie i pokoju, Ojcze wszystkich ludzi, Twoją wolą jest pokój, a nie udręczenie, potęp wojny i obal pychę gwałtowników. Wysłałeś Syna swego Jezusa Chrystusa, aby głosić pokój bliskim i dalekim i zjednoczył w jedną rodzinę ludzi wszystkich ras i pokoleń.
Usłysz krzyk wszystkich Twoich dzieci, udręczone błaganie całej ludzkości. Niech już nie będzie więcej wojny, złej przygody, z której nie ma odwrotu. Niech już nie będzie więcej wojny, kłębowiska walki i przemocy. Spraw niech ustanie wojna, która zagraża Twoim stworzeniom na niebie, na ziemi i w morzu. Z Maryją, Matką Jezusa i naszą, błagamy Cię, przemów do serc ludzi odpowiedzialnych za losy narodów. Zniszcz logikę odwetów i zemsty, a poddaj przez Ducha Świętego nowe rozwiązania, wielkoduszne i szlachetne, w dialogu i cierpliwym wyczekiwaniu, bardziej owocne niż gwałtowne działania wojenne. Ojcze, obdarz nasze czasy dniami pokoju. Niech już nie będzie więcej wojny. Amen. Tą modlitwą świętego Jana Pawła II dzisiaj w szczególny sposób modlimy się w obliczu tych zagrożeń, o których słyszymy na Ukrainie i tego niebezpieczeństwa wojny, którą pragniemy także w tej modlitwie o pokój powstrzymać. Spotykamy się dzisiaj w tej sali. Witam serdecznie księdza arcybiskupa Henryka, który jest pośród nas i cieszymy się też z jego obecności. Cieszę się dzisiaj z obecności też was wszystkich. Jest z nami ksiądz proboszcz Radosław Orchowicz, też z Inowrocławia. I bardzo proszę, żeby ksiądz kanclerz przeczytał wiadomość tej godziny, którą nuncjusz apostolski nam co dopiero przysłał.
Komunikat Nuncjatury Apostolskiej w Polsce. Ojciec Święty Franciszek mianował księdza Radosława Orchowicza, proboszcza parafii świętego Józefa w Inowrocławiu, biskupem pomocniczym archidiecezji gnieźnieńskiej i przydzielił mu stolicę tytularną Surista. Podpisał Salvatore Pennacchio, nuncjusz apostolski w Polsce.
To już wiecie. To już wiecie, dlaczego ksiądz proboszcz jest z nami. Ksiądz biskup nominat dzisiaj znany nam przecież wszystkim dobrze w takim szczególnym dniu, a mianowicie w dniu świętych Tymoteusza i Tytusa, biskupów. Tymoteusz był biskupem, jak wiemy, w Efezie, Tytus na Krecie.
Współpracownicy świętego Pawła. Papież Benedykt XVI, kiedy opowiadał w czasie audiencji generalnych o tych biskupach, powiedział, że z ich posługiwania, z ich działania, ale także tego, kim byli, płyną dwa wnioski. Zapisałem sobie te dwa wnioski. Pierwsze, że w realizowaniu swojej misji Paweł dobierał sobie współpracowników. Nie pracował nigdy sam, ale opierał się na osobach godnych zaufania, które dzieliły jego trudy i odpowiedzialność. To pierwszy wniosek, że biskup nie działa nigdy sam, dlatego jestem wdzięczny każdej i każdemu z was za to dzielenie trudów ze mną i odpowiedzialności. A teraz Ojciec Święty stawia mi u boku biskupa pomocniczego, żeby też te trudy ze mną i odpowiedzialność dalej dzielił. A drugi wniosek jest taki, a mianowicie, że z tej posługi apostolskiej Tymoteusza i Tytusa wynika dyspozycyjność współpracowników, czyli gotowość przyjmowania różnych zadań i reprezentowania Pawła w sytuacjach trudnych. Tak pisał Ojciec Święty. Więc i mówił, więc też dziękuję jeszcze raz za waszą gorliwość, za to, że mnie też w sytuacjach trudnych, ale nie tylko trudnych, ale i ważnych reprezentujecie i mnie wspomagacie. A ksiądz biskup będzie też w pierwszej linii tym, który będzie mnie też w tych sprawach wspomagał. Na jego gorliwość na pewno mogę liczyć i na jego życzliwość również. Jest osobą znaną, zna trochę kurię, w której pracował. Nie wiem, czy pod ręką pani doktor, pewnie trochę w Wydziale Katechetycznym, czy razem jeszcze wówczas pracowaliśmy. Nie ma też duszpasterza młodzieży akurat, ale był też przecież duszpasterzem młodzieży. No i trochę też w wizytacjach duszpasterskich wspomagał biskupa w bierzmowaniach, więc myślę, że będzie miał teraz praktyczną możliwość wypełniania tej posługi. Zanim mu oddam głos księdzu arcybiskupowi Henrykowi, może dwa słowa. Jakby ksiądz kanclerz mi tam podał to, co jest piuskę i krzyż. Mianowicie ksiądz arcybiskup Henryk przeszło już 19-18 lat temu i jeszcze ten pektorał biskupi, powiedział mi, że kiedy zostałem ogłoszony biskupem, że mogę nosić insygnia biskupie. Ja wtedy, ksiądz arcybiskup nie pamięta, trochę się targowałem i targ oparliśmy na tym, że ksiądz arcybiskup się zgodził, Że te insygnia biskupie, które będą w dniu konsekracji dane, bo one są związane z obrzędem konsekracji biskupów, wyjaśniającym także, na czym polega posługa biskupia, a więc pierścień, pastorał i mitra, oczywiście będą dane w dniu święceń biskupich i wtedy będziemy posługiwać w nich ludowi Bożemu. Natomiast piłuska i krzyż pektoralny może biskup od razu nosić, więc go przekazuję biskupowi nominatowi. To jest prosty krzyż papieża Franciszka, taki jak ja noszę na swojej piersi, który Ojciec Święty Franciszek pobłogosławił i który jest też tym krzyżem posługi, który pokazuje w swojej pięknej wymowie na krzyżu Jezusa, dobrego pasterza, niosącego na ramionach owce do owczarni, zanim idą owce. W stosunku do kapłanów Ojciec Święty mówił, jak wiecie, że ma iść na czele tej owczarni, niekiedy w środku, niekiedy za nią. W stosunku do biskupów powiedział trochę więcej. Mówił cztery bliskości. Bliskość z Panem Bogiem na modlitwie, bliskość z braćmi w posługiwaniu pasterskim, bliskość z kapłanami, naszymi najbliższymi współpracownikami i wreszcie bliskość z ludem Bożym, z każdą i każdym, którzy w tej pielgrzymce wiary idą. Księdzu biskupowi życzę, żeby ta bliskość się objawiała, żeby do niej ciągle dorastał. Jest jeszcze taki jeden prezent, a mianowicie na ten początek posługi książka, która została wydana w zeszłym roku z okazji nominacji księdza biskupa Krzysztofa na stolicę we Włocławku, a mianowicie gnieźnieńscy wikariusze i biskupi pomocniczy. A więc ksiądz proboszcz się zapozna, w jaką historię wchodzi, sufraganów i biskupów pomocniczych archidiecezji gnieźnieńskiej. Będzie, zobaczy, nie umiem powiedzieć, którym jest z kolei sufraganem, ale bardzo trudno to pewnie policzyć, bo historia miała różne swoje kręgi. Księże proboszczu, krzyż pektoralny, piłuskę, książkę wydrukowaną miłośnikom Bożego. Ksiądz arcybiskup najpierw dwa słowa jeszcze do nas powie, a potem oddamy.
Ksiądz prymas w sposób sobie właściwy Połączę tę dzisiejszą uroczystość z korzeniami biblijnymi współpracowników świętego Pawła, a jednocześnie ukazał nam korzenie diecezjalne swojej posługi. Ja ze swej strony chcę wyrazić przede wszystkim wdzięczność Panu Bogu, że doczekałem tej chwili, chwili bardzo radosnej, że kolejny z moich współpracowników i kolejny duchowy syn otrzymuje godność biskupią i dlatego tutaj jestem. Życzę księdzu biskupowi nominatowi, żeby zachował swój pokój ducha, który pochodzi bez wątpienia od wewnątrz, który nie jest tylko przymiotem czysto ludzkim, tylko jest darem od wiecznego Boga i naddatką Ewangelii, kogoś, kto żyje Ewangelią. Dzisiaj ten duch jest niesłychanie potrzebny, bo on jest znakiem tego, że nawet pośród trudności, które przeżywamy, jeżeli jesteśmy złączeni z Chrystusem, wspólnotą życia i miłości, to jesteśmy znakiem nadziei, a także i radości dla innych przez samą obecność Chrystusowej Ewangelii i świadectwo tej Ewangelii. Ksiądz prymas również wskazał na zadania biskupów seniorów. Kilka jest, Ojciec Święty wymieniał kilka bardzo ważnych zadań. Jest moją wielką radością, że dzięki dobroci i miłosierdziu Bożemu mogę pełnić ciągle ten pierwszy, najważniejszy obowiązek biskupa modlitwy. W tej chwili dzięki Bożej Opatrzności nie jestem już czynny w posłudze, nie uczestniczę w posłudze czynnej, ale bardzo żywo uczestniczę we wszystkim, czym żyje diecezja. I dziękuję Panu Bogu za tę możliwość, że mogę uczestniczyć poprzez telewizję we wszystkich wydarzeniach, które dzieją się w katedrze. Dzięki temu one są dla mnie żywe, aktualne, a księdzu biskupowi nominatowi życzę wszystkich obfitych darów Bożych, ale przede wszystkim światła i mocy Ducha Świętego, Bóg nigdy nie wymaga od nas rzeczy wyjątkowych. Jeżeli powołuje, daje tak jak w wypadku świętego Pawła, jego współpracowników, siłę i moc, by tę posługę pełnić owocnie, radośnie, dla dobra wspólnoty całego Kościoła.
Pan ksiądz sekretarz podejdzie i pomoże. Ręce. Prosimy, możesz dwa słowa powiedzieć z tego, z tego.
Nie wiem. W tym momencie przed moimi oczyma staje obraz, gdzie oryginał jest w kościele świętego Ludwika Francuskiego w Rzymie, a wisi też na półpiętrze rezydencji. A niejednokrotnie ksiądz prymas nawiązywał w tym czasie, gdy jeszcze wspólnie wyprawy były po diecezji, a mianowicie powołanie świętego Mateusza Caravaggia. Gdy Mateusz siedzi przy stole, palec Pana Jezusa na niego wskazuje, a Mateusz mówi: ja? I ci, którzy siedzą wokół, mówią: on? Dokładnie tak się w danej chwili czuję. Wczoraj po koronce do Bożego Miłosierdzia w regionalnej telewizji był program o tym, że obrazy Caravaggia są w Polsce i można je obejrzeć, i też był pokazany, on nie jest w Polsce, ale był pokazany właśnie obraz powołania świętego Mateusza i była wypowiedź papieża Franciszka, że papież Franciszek nawiązuje też do tego obrazu i mówi: czuję się jak ten Mateusz, grzesznik, ale ten palec, z którego światło Pana Jezusa wychodzi, mówi: temu grzesznikowi okazuje miłosierdzie i jego powołuje. I tak w danej chwili się czuję, bo sam dokładnie pytam, ale ja? I ufam, że jeśli taka jest Boża wola, to Pan Bóg chce i doda łaski.
A im bardziej myślę, kiedy w 1994 roku otrzymywałem z rąk księdza arcybiskupa Henryka święcenia kapłańskie, to wtedy mój rocznik wydał też taki wspólny obrazek i na nim napisał słowa: nosimy zaś ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa moc, a nie z nas. I tak sobie myślę, że dzisiaj każdy, kto słyszy o tej nominacji i ma świadomość, jakie to kruche naczynie zostało powołane, to tym gorliwiej będzie się modlił, żeby z Boga była ta moc, a nie z nas. I na to liczę, na modlitwę, żeby to kruche naczynie dało się Panu Bogu poprowadzić. Bardzo serdecznie w tym momencie też dziękuję Panu Bogu za ten dar. Dziękuję Ojcu Świętemu. Dziękuję księdzu arcybiskupowi Wojciechowi, prymasowi. Dziękuję wszystkim, których spotkałem, z którymi dotychczas moje losy były związane. Myślę o też mojej rodzinie naturalnej, rodzinie parafialnej świętego Józefa. I o wszystkich, z którymi już przez drogę szedłem i gdzie Pan Bóg będzie posyłał. I dziękuję wszystkim za wszelkie dobro, które otrzymałem. I w tym momencie też przepraszam wszystkich, którym nie dałem w ciągu mojego dotychczasowego życia świadectwa, którzy po spotkaniu ze mną nie odeszli umocnieni bliżej Pana Boga, Kościoła, kapłaństwa, tylko spotkanie ze mną to im utrudniło. Wszystkich przepraszam i proszę o też przebaczenie i o modlitwę i taką ufność, że wsparty tą modlitwą będę mógł trwać przy boku księdza prymasa i wspierać. Bóg zapłać jeszcze raz.
Zapłać, dziękujemy. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Radujmy się w Panu.